NBA 2K od około dekady nosi miano najlepszej koszykarskiej gry wideo na konsole oraz komputery stacjonarne. Mimo kiepskiej prasy wokół praktyk pay to win, od wielu lat znajduje się ona na samym szczycie najlepiej sprzedających się oraz najlepiej zarabiających serii sportowych na całym świecie. To kompletnie nie dziwi. Coroczne wydanie gry przyciąga przed ekrany monitorów miliony graczy, którzy odnajdują w wielu przeróżnych trybach gry dokładnie tego, czego można oczekiwać od gier sportowych. Rywalizacji, euforii ze zwycięstwa, możliwości ulepszania swoich umiejętności oraz przede wszystkim emocji. NBA 2K22, która miała swą światową premierę 10 września bieżącego roku, ponownie zawalczyła o serca i uzależnienie graczy. Po niemalże 3 tygodniach można śmiało stwierdzić, że choć daleko nam do rewolucji w świecie sportowego gamingu, mamy do czynienia z najlepszą premierą NBA 2K od lat. Premierą stawianą na równi z uwielbianą i wywyższaną przez wielu NBA 2K16, w której za oś fabularną odpowiadał sam Spike Lee. Ile w tym prawdy, a ile zachłyśnięcia się nowościami, które zaraz mogą nam spowszednieć. Opowiem wam, jak to wygląda z mojej perspektywy, czyli z perspektywy gościa, który co roku spędza przy grach serii NBA 2K setki godzin. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce, a przed wami recenzja NBA 2K22. Grę oceniam na bazie wersji next-genowej, którą ogrywałem na konsoli PlayStation 5. Mam nadzieję, że opis pomoże wam w podjęciu decyzji, czy warto sięgać po tę pozycję. Od siebie dodam jeszcze tylko tyle, że tradycyjnie byłoby bardzo miło, gdybyście zostawili pod filmem kciuka w górę. Zaczynajmy. My Career to sztandarowy tryb i wizytówka jakości nowych edycji NBA 2K. Z reguły od niego zależy, jak dobrze lub jak źle fani odbiorą grę. W poprzednich latach mieliśmy kilka różnych podejść twórców, jak odpowiednio rozegrać ten bądź co bądź fabularny tryb. Mieliśmy mniej lub bardziej złożone, ale do bólu liniowe historie. Tak było we wcześniej wspomnianej edycji z 2K16, ale też i w ostatnich 2 latach. 2K18 podeszło do tematu w stylu bardziej sieciowym, symulując koszykarskie MMO. Bardzo ograniczone, napakowane reklamami i mikropłatnościami, a przy tym okrutnie powierzchowne i wręcz irytujące. Słynna postać Be Fresh do dziś jest koszmarem fanów serii. Ale od wprowadzenia tej piaskownicy minęło jednak kilka lat i 2K Sports najwidoczniej odrobili lekcję, znacząco ulepszając pomysł. Tegoroczna edycja rozwija wprowadzone w poprzednim roku na Next Genach The City. Całkiem spore, ale w granicach rozsądku, koszykarskie miasteczko, w którym oprócz wielu boisk do koszykówki, hal treningowych czy sklepików z ciuszkami dla naszego gracza, pojawił się też cały system questów, niczym w grach RPG. Większość z nich polega na rozegraniu meczu na konkretnym boisku bądź wykonaniu zagrań w stylu masz 24 godziny, by dziesięciokrotnie wykonać alley-oopa podczas rozgrywek online, Ale do tego jest też cała masa fetch questów, czyli tradycyjne weź tam pójdź, pogadaj z kimś lub coś przynieś. Nasza postać ma również specjalną sieć talentów, opisujących, czy jesteśmy graczami bardziej solo, czy zorientowanymi na grę zespołową. Czy skupiamy się na klasycznej, skutecznej koszykówce, czy też szalejemy w streetballowym stylu. Możemy też rozwijać się w kierunku bardziej medialnym, budując swoją personalną markę przez działalność w branży muzycznej oraz modowej. Kariera w NBA 2K22 to tak naprawdę gra RPG, w którą możemy, ale oczywiście nie musimy, grać w przerwach między kolejnymi meczami koszykówki. Droga do NBA naszego gracza jest dość przewidywalna, bo co innego można tak naprawdę z roku na rok wymyślić, racja? Na wstępie możemy wybrać grę w koledżu bądź w G League, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by wypróbować obie te opcje. Występy definiują rozpoznawalność i ocenę naszego zawodnika, co ma bezpośredni wpływ na pick, z którym zostaniemy później wybrani w drafcie NBA. Wszystko, ale dosłownie wszystko jest dobrowolne. Jeśli chcemy od razu grać w NBA, możemy całkowicie zignorować college oraz G League kosztem potencjalnych zarobków oraz wyborów w drafcie. Jeśli kompletnie nie interesuje nas gra single player, możemy dać sobie spokój z wszystkimi questami osi fabularnej i wskoczyć prosto na boiska dla wielu graczy. Mamy masę wyborów, gra nas do niczego nie zmusza i jest to krok we właściwym kierunku, bo w końcu możemy zrobić tylko to, na co mamy ochotę. Gracze single player mogą bez problemu pchać fabułę do przodu, gracze multiplayer mogą z miejsca wskoczyć na boiska afiliacyjne. Wszyscy zadowoleni. Przyznaję, że jestem zachwycony możliwościami i zmianami w trybie My Career i po ostatnich 2 latach, w których jednak bardziej zajmowałem się trybem My Team, o którym za chwilę, klimat The City całkowicie mną pochłonął. Wykonywanie questów, zdobywanie punktów doświadczenia i odblokowywanie kolejnych sezonowych nagród, a mamy ich aż 40 na każdy sezon, daje motywację do ciągłej gry. Sama koszykówka rozwija potencjał naszego zawodnika, odblokowując mu kolejny sufit atrybutów bądź punkty badge, czyli odznak poprawiających kluczowe umiejętności zawodnika. Wywiady pomeczowe, decyzje podczas fabuły, a nawet takie wydawałoby się pierdółki jak możliwość codziennego wzięcia udziału w pokazie mody, rozwijają nasze pozaboiskowe talenty, co w dłuższej perspektywie pozwala na zdobycie specjalnych nagród, wirtualnej waluty czy odblokowaniem specjalnych kontraktów reklamowych, dzięki którym można chociażby wykreować swój własny model butów do koszykówki. Jak wspominałem, możliwości jest mnóstwo, a nasz gracz może rozwijać się na wielu różnych płaszczyznach.
Główna bolączka całego systemu MyCareer pozostaje jednak niezmienna od lat. Słynne VC, czyli wirtualna waluta, która służy nie tylko do kupowania ciuszków i animacji, ale przede wszystkim do ulepszania atrybutów naszego gracza, wciąż pojawia się na naszym kompie w tempie biegu Kyla Andersona. Rozwój i ulepszanie naszej postaci z początku to droga przez mękę, a gra nie jest wcale na tyle łatwa, by radzić sobie ze sztuczną inteligencją, mając postać z ratingiem na poziomie 60. Oczywiście jest to możliwe, jeśli jesteś dobrym graczem, ale dla przeciętnego fana koszykówki takie wejście w grę to jak zderzenie ze ścianą. Kompletnie zrozumiałe, że co roku w dniu premiery fani oprócz kupienia gry za pełną sklepową cenę kupują VC w cenie gry za pełną sklepową cenę, by rating ich postaci wskazywał już co najmniej te poprawne 80 na samym starcie. Dopiero na tym poziomie można w miarę spokojnie grać, grindować badge i wszystko inne. Owszem, w dalszej fazie gry 2K oferuje nam wiele możliwości, by zgarnąć tysiące VC, ale by do tej dalszej fazy dotrzeć, wpierw musimy trochę powygrywać, <laughs> więc tak. To jest błędne koło, które sprawia, że NBA 2K co roku jest w czołówce gier zarabiających na mikropłatnościach. Słowem podsumowania, MyCareer jest wybitnie dobre i na spokojnie zaoferuje nam zabawę na wiele miesięcy. Ale da nam też z początku dużo frustracji bądź uszczupli portfel. Powiedzmy sobie to wprost. Spodziewałem się jedynie kosmetycznych zmian w gameplayu. NBA 2K co roku wprowadza pewne zmiany w ustawieniach, fizyce gry, mechanice rzutu czy w poruszaniu się graczy, by stworzyć wrażenie nowości, byśmy uczyli się tej gry od nowa. Czasem te zmiany wychodziły na dobre, jak poprawa dryblingu kilka lat temu, ale czasem doprowadziły do szału, jak chociażby słynny shot aiming w zeszłym roku. A jak sytuacja wygląda w NBA 2K22? No cóż. Mamy do czynienia z najlepszym gameplayem oraz sterowaniem od lat. Nie pamiętam, w którym roku ostatni raz czerpałem tak dużą przyjemność z samej gry. To faktycznie chyba musiała być 2K16, to bardzo dawno temu. Tegoroczny gameplay jest definicją powiedzonka easy to learn, hard to master. Poruszanie się zawodnika, rzut, podania, to wszystko jest intuicyjne i pod tym względem sterowanie nie przeszło ogromnych zmian. Ale sposób, w który musimy wyczuć, co w danym momencie zrobić, naprawdę zmusza do ciągłego myślenia. Używania nie tylko umiejętności machania padem, ale też przede wszystkim skorzystania z koszykarskiego IQ. NBA 2K22 nagradza mądrą koszykówkę, zwiększa szanse na udaną akcję po zagrywkach bądź kilku podaniach czy zasłonach. Rzucanie jest banalnie proste, bo takie powinno być dla zawodowego koszykarza NBA. Ale gdy w pobliżu pojawia się obrońca, to nagle okazuje się, że hej, czemu nic nie wpada? Przecież mój gracz ma trójki na poziomie 90.
No właśnie, o to w tym chodzi. Jeśli stoisz bez krycia, to bez problemu trafisz. Jeśli masz przy sobie obrońcę, to najprawdopodobniej nie trafisz i musisz się od niego mądrze uwolnić. Jak w prawdziwej koszykówce, prawda? Mechanika kozłowania obok rzutu jest najważniejszym elementem gameplayu. Ruchy koszykarzy są bardzo płynne, przyjemne wizualnie, wyglądają na rzeczywiste, a sam dribbling wydaje się być prosty. Ale wpierw należy się go nauczyć. To nie bijatyka na automatach, gdzie z prędkością światła naparzasz dwa przyciski. Tutaj musisz wiedzieć, co chcesz zrobić, być skutecznym i oszczędnym w środkach. W innym przypadku twój gracz się zmęczy od tego agresywnego kozłowania i albo straci piłkę, albo rzuci airbola. Kolejne właściwe podejście ze strony twórców. Jeśli oglądacie moje materiały na kanale gamingowym, to doskonale wiecie, jak bardzo cenię sobie podania oraz grę zespołową. Pod tym względem nie wydaje mi się, by gra jakoś specjalnie poszła do przodu, ale nie mam na co narzekać, bo system był świetny już w poprzednich latach. Nieco zmieniła się mechanika wykonywania alley-oopów, ale podział na trzy rodzaje podań, tradycyjne, kozłem oraz lobem, przyjął się na dobre. Gra w obronie jest bardzo trudna, ale w rękach wprawnego gracza może być zabójcza dla zawodnika w ataku. 2K22 zdecydowanie bardziej nagradza nadążanie za gościem z piłką oraz męczenie go bezpośrednim kontaktem i kontestowaniem rzutów. Skakanie do bloku oraz próba wykonywania przechwytu w każdej sytuacji równie dobrze może skończyć się autostradą pod kosz, gwoździem do trumny i stratą punktów. Wiecie, w defensie chodzi o to, by zamęczyć atakującego, a nie próbować go za wszelką cenę zablokować czy ukraść piłkę. Gdyby tak było, to nagrodę defensora roku otrzymaliby Hassan Whiteside bądź TJ McConnell. Pozytywna ocena zmian w gameplayu to nie tylko moje widzimisię. Naczytałem się opinii na Reddicie, Twitterze, a obserwowałem reakcje topowych tukejowych youtuberów. Ludzie są naprawdę zadowoleni. W temacie samej gry w koszykówkę NBA 2K22 sprawdza się wyśmienicie. Oczywiście trzeba pamiętać, że gra z konsolą może być bardzo schematyczna i momentami frustrująca dla niewprawnego gracza, ale mecze online i to jeszcze z przyjaciółmi kumającymi zasady gry w koszykówkę? Miodzie. Drugim kluczowym trybem jest My Team, czyli coroczna zabawa w kolekcjonowanie wirtualnych kart zawodników NBA. W zeszłym roku byłem tym trybem zachwycony, a to wszystko ze względu na wprowadzenie przeróżnych zadań oraz przede wszystkim systemu sezonów, w którym odblokować można wiele nagród. W tym roku otrzymaliśmy kalkę wszystkich udanych pomysłów z poprzedniczki, ale twórcy dorzucili do tego kilka nowości. Kosmetyczne to m.in. system gradingu kart. Naszych ulubionych zawodników możemy wysłać do profesjonalnej oceny, dzięki czemu po zagraniu meczu daną kartą otrzymamy bonus w postaci punktów MT.
Mecze 3 na 3 online, czyli Triple Threat, zmieniły nieco zasady gry, bo nie chodzi już tylko o ich wygrywanie, ale przede wszystkim o to, by stracić jak najmniej punktów. Cały system kolekcjonowania kart również przeszedł sporo zmian, dzięki czemu już teraz w ramach podstawowej kolekcji możemy zdobyć historycznych, ulubionych graczy. Choć oczywiście w mocno osłabionej wersji. Mnogość trybów, kart i nagród do odblokowania daje zabawę oraz grind na setki godzin. Dodajmy do tego najważniejszą nowość, czyli wielki powrót draftu, w którym losujemy skład do gry online i okazuje się, że My Team zdaje egzamin. Wciąż potrafi być świeży i jest w stanie przyciągnąć do gry ludzi z zacięciem do kolekcjonerki oraz <laughs> mnóstwem wolnego czasu. Ale teraz przejdźmy do wad. Zacznę może od tego, że mimo wszystko My Team jest bliźniaczo podobny do edycji z poprzedniego roku i przynajmniej dla mnie cała ta zabawa jest dość mocno repetytywna. Dla mnie, jako gościa, który w poprzednim roku rozegrał pełne kilka sezonów My Team, lista zmian nie jest przekonująca i świeża, ale oczywiście każdy robi to, co lubi. Jestem pewny, że dla osób, które nigdy My Team nie spróbowały bądź chcą wrócić do niego po latach, wejście w świat wirtualnego kolekcjonowania kart może skończyć się, no cóż, kompletnym zanurzeniem i zapomnieniem o prawdziwym świecie. To wciąż świetnie rozrysowany tryb gry. Kolejna wada to oczywiście problemy z wirtualną walutą i paczki kart. Paczki kart, które są zdecydowanie za drogie i widać, że są skierowane do osób, które nie żałują wydawania na grę wideo kilkudziesięciu złotych od czasu do czasu. Tyle dobrego, że wciąż takie rozwiązanie jest tylko ułatwieniem dla płacących graczy. Bo to nie jest tak, że w ten sposób możesz sobie kupić skład marzeń. Kupujesz jedynie szansę na wylosowanie składu marzeń. Szansę, która często kończy się żalem z powodu wydanych pieniędzy. Na całe szczęście system aukcyjny pozostaje od lat bez zmian i w rękach wprawionego w bojach karcianego biznesmena zarobienie waluty MT oraz kupienie mocnych kart nie stanowi żadnego problemu. No i kluczowy, najważniejszy, najbardziej rozsądny argument, o którym się czasem zapomina, który jest szalenie istotny dla naszego zdrowia psychicznego. Wcale nie musimy mieć najlepszych i najdroższych kart, by się dobrze bawić. Musicie przyznać, że to trochę zabawne, że tradycyjny tryb gry profesjonalnymi drużynami koszykówki mężczyzn NBA nie jest najważniejszym argumentem przy podejmowaniu decyzji nad zakupem nowego NBA 2K. Ale cóż, w końcu to najbardziej podstawowy, standardowy, oczywisty tryb gry, który od lat stoi na niezmiennie wysokim poziomie, więc co tu więcej poprawiać? Do dyspozycji mamy, uwaga, to spora lista, Wszystkie aktualne drużyny NBA, składy meczów gwiazd, dwie reprezentacje Team USA, blisko 70 drużyn historycznych, a także specjalne wersje drużyn all-time z największymi gwiazdami danych organizacji oraz składy najlepszych graczy NBA danych dekad. Przyznam, że w pewnym momencie pogubiłem się z liczeniem, ale do wyboru mamy ile? Około 140 przeróżnych ekip? Daje to mnóstwo możliwości rozegrania spotkań przy szalonych turniejach z kumplami podczas wieczornych kanapowych posiedzeń. Tryb Play Now, bo tak się zowie opcja gry pełnymi drużynami, działa też w wersji sieciowej. Tutaj pniemy się w rankingu najlepszych graczy na świecie, a wejście na kolejny, wyższy stopień dodatkowo dorzuca nam jakąś małą nagrodę, czy to dla trybu My Team, czy też dla trybu My Career. Tak zwana sprzedaż łączona. Dla osób, które chcą podejść do gry w bardziej oldschoolowy czy analityczny sposób, powstał tryb My NBA, który jest dzieckiem znanych z poprzednich lat MyGM oraz My League. W skrócie, można tutaj poprowadzić swoją drużynę przez jeden sezon bądź całe dziesięciolecia, decydując o wszystkim, co dzieje się wewnątrz klubu. Równie dobrze można pobawić się w Adama Silvera, komisarza NBA, podejmując decyzje nad całokształtem ligi, tworząc nieprawdopodobne scenariusze oraz alternatywne ścieżki rozwoju NBA. A może by tak połączyć współczesne gwiazdy ligi z legendami sprzed lat? A może wrzucić Michaela Jordana do aktualnego składu Los Angeles Lakers? Za minimum dla weterana? Tutaj wszystko jest możliwe. My NBA to jedna wielka piaskownica fana NBA. I jeśli kupujecie NBA 2K22 z myślą o grze w symulator koszykówki, to właśnie tutaj powinniście kierować swe pierwsze kroki. Dość świeżym dla 2K, ale obiecującym trybem jest WNBA, czyli wprowadzenie damskiej koszykówki do gry. Mamy do dyspozycji 12 zespołów, w których grają takie gwiazdy jak Breanna Stewart, Brittney Griner, Diana Taurasi czy Candace Parker. I tutaj również możemy po prostu zagrać mecz między dwoma drużynami, stworzyć przeróżne scenariusze w symulacyjnym trybie My WNBA, ale prawdziwym game changerem jest W, które wygląda jak mocno uproszczona, ale interesująca i dość świeża wariacja trybu fabularnego. Tworzymy swoją koszykarkę, rozgrywamy mecze, rozwijamy swoje atrybuty, odblokowujemy kolejne nagrody i możliwości, a wisienką na torcie jest możliwość zagrania online z innymi zawodniczkami. Ciekawi mnie tylko, jak duże zainteresowanie rozgrywkami WNBA ma przeciętny fan NBA lub przeciętny gracz NBA 2K. Ale jako zaledwie dodatkowy tryb oraz opcja na zainteresowanie grą kolejnego targetu, kobiet, fanów WNBA czy po prostu osób, które szukają czegoś świeżego w grach sportowych, jest to zaskakująco rozbudowany dodatek.
Kupując niedawno PlayStation 5, zastanawiałem się, czy nowe NBA 2K jest doświadczeniem iście next-genowym. Po rozegraniu kilkudziesięciu meczów w przeróżnych trybach stwierdzam, że mam dość mieszane uczucia. Jakość 4K w stałych 60 klatkach na sekundę robi przeogromne wrażenie. Gra świateł, cieniowanie oraz modele podczas gry w tradycyjnym trybie, na boiskach NBA, w trybie single player, jest prawdziwym sztosem. Wejście zawodnika na parkiet naprawdę budzi i motywuje do gry. Komentatorzy dograli mnóstwo świeżych wypowiedzi, przez co przynajmniej z początku rozgrywanie spotkań nie nuży ciągłymi powtarzajkami. Klimat na hali jest naprawdę gęsty, w szczególności gdy mamy bliski wynik pod koniec spotkania, bądź gdy rozgrywamy mecze playoffs. Całość robi niesamowite wrażenie. Czar niestety trochę pryska, gdy bierzemy udział w cutscenkach w trybie fabularnym. Okazuje się, że gra wciąż działa na zmodyfikowanym silniku używanym w grach NBA 2K od lat. Wnętrza budynków są puste, tekstury nie za bogate, mimika postaci mocno ograniczona. O ile The City robi ogromne wrażenie swym rozbudowaniem oraz życiem NPC, którzy uprawiają jogging, opalają się, rzucają frisbee czy piją kawkę przy kawiarni, o tyle po wejściu na boiska online grafika okazuje się być po prostu poprawna. Domyślam się, że musi mieć to związek z tym, że w końcu gramy online, na bardzo dużym terenie i gra musi w międzyczasie przeprocesować render kilkudziesięciu innych modeli graczy widocznych na mapie, ale wciąż, ostatecznie nie wygląda to jak doświadczenie next-genowe. Ścieżka dźwiękowa NBA 2K to od lat top topów. Twórcy już dawno temu przestali ograniczać się do hip-hopowych szlagierów i nie boją się eksperymentować, puszczając do gry koszykarskiej muzykę elektroniczną, rap zarówno old, jak i new schoolowy, utwory soulowe czy pop. Łącznie do dyspozycji mamy kilkadziesiąt kawałków, więc przez kilka tygodni gry muzyka nie powinna się nam znudzić. Jest The Game, Freddie Gibbs, Doja Cat, Anderson .Paak, Travis Scott, People Under the Stairs, Jack Harlow, MF Doom, Nas, Kazu, Odyssey, mnóstwo mniej znanych alternatywnych wykonawców. Ja jestem zadowolony, naprawdę, muzycznie jestem zachwycony. To jest dość oklepane stwierdzenie, ale każdy znajdzie coś dla siebie. Dobór muzyki daje radę. Podsumowując, wydawać by się mogło, że hype wokół kolejnych edycji NBA 2K z roku na rok spada. Dlatego naprawdę z ulgą przyznaję, że gra po cichu zaliczyła najlepszy start od lat. Nie wiem, na ile jest to kwestia braku oczekiwań graczy, a na ile okazało się, że 2K sprzedało dobry produkt, ale tak oto wygląda NBA 2K22. Nie chcę mówić, że to najlepsza koszykówka na rynku, bo przecież konkurencji nie ma.
Ale z całą pewnością to najlepszy 2K od dobrych kilku lat. Osoby religijnie ogrywające tę pozycję co roku powinny być zadowolone zmianami w gameplayu. A gracze, którzy nigdy wcześniej nie testowali tej serii, bądź chcą do niej wrócić po latach, mogą z jednej strony zachwycić się mnogością możliwości, ale z drugiej strony po pierwsze zrazić uderzającymi po mordzie reklamami, zachętami do mikropłatności oraz przynajmniej z początku odbić się od poziomu trudności. Ale hej, po ogarnięciu podstaw okazuje się, że ta gra jest szalenie grywalna. A gdybyście chcieli obejrzeć więcej gameplayu i posłuchać, jak idzie rozwój kariery mojego zawodnika, zapraszam na mój drugi gamingowy kanał, który właśnie tutaj wam wyskoczył na górze po prawej. Zamieszczam tam głównie materiały z koszykarskich gier wideo, ale niektórzy fani wciąż czekają na zapowiadany od roku test parówek z Biedronki. No cóż, zobaczymy. Dzięki za obejrzenie tej recenzji i do następnego razu. Cześć!